To cienkie na górę.
No.
Mhm.
Brauna puść.
Sam jak Brown.
Dawaj.
Tam też?
Też na górę. A we wszystkim w dzisiejszym odcinku kolejna dostawa tytoniu. Samochód załadowany do... na całość, bym powiedział. I to nie jestem żadnym milicjantem, ani nie byłem, no. Kurczę, nie wiem skąd przy, no, przychodzą takie pomysły. Dobra, zamykamy.
No tato, mikrofonku teraz nie masz, to tak nie możesz sobie swobodnie mówić.
Posłuchać co? Co?
I mikrofonu nie masz przy sobie.
Dlaczego? To słychać.
Nie tutaj przy kierunkowym takim, wiesz.
Daj Brauna.
Nie ma to jak siebie oglądać. Cały dzień.
Ech, ty kurwa, sam siebie oglądasz.
<laughs>
Teraz ostatnio oglądałem, wiecie, tak, z taką ciekawością oglądam zużycie pomp ciepła, no i gość pokazuje dwieście, ja mam to nawet zapisane, to dwieście metrów, no i faktycznie, chociaż jeden się przyznaje, że w nocy ma osiemnaście stopni.
No może tak chce mieć.
Słuchaj, zawsze jest takie tłumaczenie, ale chociaż jeden powiedział szczerze, że temperatura spada do dziewiętnastu osiemnastu stopni i ja tak myślę.
Jak tak ustawi, no to tak ma.
I, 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 ta, i, i cała ta oszczędność pompy ciepła polega na tym, że w nocy się nie dogrzewa. Ja wiem, nie...
A po co ci ciepło, jak śpisz?
Czekaj, czekaj, ja kiedyś też nie potrzebowałem temperatury, nie potrzebowałem nic, spałem trzy godziny i teraz dalej śpię trzy godziny, tylko jestem niewyspany.
To tylko ciepło potrzebujesz.
No, tylko ciepła teraz potrzebuję, no.
No, wiesz ile węgla zużywasz na swoje ciepło?
No, a myślisz, że z pompy ciepła to co? Z czego to jest? Z drutów? Z ziemi wystają druty i pobiera się prąd?
No.
No.
W lecie wyprodukowało, nie wiesz o tym?
To w <laughs> I pan w chmurach się zmagazynowało na zimę.
No, w piasku.
No, o, w piasku, tak, w piasku, no. Relacja z trasy, no, relacja z trasy, bo sprzedałem tytoniu, no. Tytoń sprzedało się w miarę, nie mieliśmy nie wiadomo jakiego, mieliśmy nadspodaki, ale też dobrze poszły, nie ma co narzekać. Firmie nie pozwalają, jak już wiecie, tam nagrywać, no bo, no bo to są firmy takie, bym powiedział, duże, czyli firma Universal i firma Philip Morris, z której byliśmy, no, no i nie pozwalają po prostu nagrywać, no, relacji, zdawać się jakieś tam. Ale w tym obiekcie, to jest takie śmieszne, że w tym obiekcie skup prowadzą dwie firmy, Universal i Philip Morris. Także widzicie, dwie firmy, które się między sobą konkurują, mogą się dogadać, że z jednego obiektu korzystają, z jednej wagi, z jednego tych urządzeń.
Wynajęty obiekt.
No oczywiście tam mają swoje oprogramowanie komputerowe, no to już ja już tam nie wnikam, ale da się, da się. A w Sejmie się kurde nie da, no. Co tam jeszcze? A słuchajcie, to w sumie odniosę sobie tak, tak w czasie drogi, to pani prezes czytała komentarze o tym milicjancie, no.
Powiem tak, no nie wiem, ja tam, wiecie, ja tam się nie będę tłumaczył. <laughs> Ale no milicjantem nie byłem, no nawet jakbym był milicjantem, no to nie, nie milicjantem, tylko policjantem.
Chciałbym.
No nie trzeba też... Ja uważam, że to jednak słowo milicjant nie jest odpowiednim słowem, bo jednak praca policjanta jest dość ciężko, bo, bo coś, coś o tym wiem, no coś o tym wiem. Byłem, byłem w firmie ochroniarskiej. Na początku byłem chyba dwa lata na obiekcie stałym, dwa i pół lata chyba, czy trzy na obiekcie stałym. Później zostałem przeniesiony na grupę interwencyjno-konwojową. No i tam przepracowałem w sumie, w tej jednej firmie przepracowałem dziesięć lat, no. Powiem, nie narzekam, no, nie narzekam. To było takie, wiecie, to taka fajna praca dla młodych. Jeździło się samochodem, zimne łokcie się robiło, no fajnie było, przyszło lato.
Toforem.
No, <laughs> tam mam takie nawet zdjęcie, no do domu się jechało, kiedy się chciało, no i no, nie było tak źle, no.
O, kiedyś to było.
No kiedyś to było, no. Bo zrezygnowałem z tej pracy ze względu na przejście z umowy o pracę na umowę tak zwaną śmieciową, no. Wtedy myśmy się nie zgodzili i cały,
Kurde, jak goni.
cały nas tam, ile nas tam było, to się nie zgodziło na... No i odeszliśmy z firmy, tak jak, tak jak się odchodziło, no. Dostaliśmy wypowiedzenie, dostaliśmy odprawę, no i tak, wiecie, zająłem się w sumie rolnictwem, no i tak już ponad dziesięć lat, znaczy no, rolnictwem to się zajmowałem cały czas, nawet jak, jak pracowałem, no bo to był system zmianowy, dość fajny było, no, no nie powiem. Także tutaj mocno się rozbuchła taka relacja o tym milicjancie, no nie, nie no, uważam, że słowo milicjant nie jest tu, nie jest odpowiednim słowem, to słowo milicjant, no bo to wiecie, no, aż taki stary to nie jestem, żebym na milicjanta wynosił. O mały włos nie dostałem strażakiem, no, tam brakowało mi, tak, troszkę brakowało, no nie, nie zostałem, bo starałem się do...
Za gruby byłeś.
Za gruby, nie byłem za gruby, tylko powiem, że wtedy w tych, to były lata chyba mm, dziewięćdziesiąt cztery, starałem się do szkoły, wyższej szkoły aspirantów w Krakowie, no to, to wtedy tam, no tam było na jedno miejsce, kurczę, ponad dwadzieścia osób, dwadzieścia, a może i więcej, także były podzielone, bo to taki jakiś ten rocznik mój, że to dużo tych, tych osób było, dużo tej młodzieży, pamiętam, że na, na dwa dni były rozdzielone, zawsze to się mieściło w ciągu jednego dnia te egzaminy, a to były podzielone na dwie grupy, tyle było chętnych wtedy, żeby się dostać do, do straży pożarnej, bo wiecie, to były czasy takie po komunie, nie było pracy i dobrze było załapać się do jakiejś państwowej roboty, typu no straż pożarna, no, czy policja, no już to policja była, nie milicja.
Wymagali. Wymagali.
No i tak to było, no, no nie dostałem się, no wiecie, no nie dostałem się. Później się troszkę tam pracowałem, tu pracowałem, no ale wiecie, rolnikiem, rolnikiem to ja prawie zawsze byłem, zawsze ten...
I badela... Badelarzem zostałeś.
<laughs> Prawda, już badelarzem już zostałem, no. Nie ma co ukrywać. Tam w firmie taka ciekawostka, też nic nie wiedzą, bo nie wiem, czy coś moi drodzy widzowie wiedzą na temat tego zebrania W H O na temat uprawy tytoniu.
Trzymaj.
Zwolnię. Na temat uprawy tytoniu w Unii Europejskiej. Zapytałem się tam, tam nikt nic nie wie. My też nie możemy znaleźć żadnych źródeł, co z tą uprawą tytoniu. No ciekawe będzie, no. Dopracuję sobie do emerytury, czy nie, no. Wiecie, bo teraz, teraz coś innego robić, no wszystko przystosowane do uprawy tytoniu, no to jest, bym powiedział, tak ciężko się przekwalifikować <clears throat> na coś innego, no wiecie, duża znajomość, duża praktyka w tej uprawie sprawia, że no jest mi ciężko po prostu co innego uprawiać, no. No ale jak to będę zmuszony, no to no może do, do wojska ponoć teraz biorą, no.
Nie, na jagody będziesz chodził.
Na jagody będę chodził, do wojska biorą, tak. Do wojska to ten, biorą, z, nie wiem, nawet do iluś tam lat.
Tak, będziesz zupę gotował. To iluś.
Także, ale ja to pierdzielę, kurde, że mnie na pierwszy front wyślą, to ja to tam sram na to. Do wojska to nie, nie, to tam, tam strach, wiecie.
No będziesz gotował, mieszał.
Różne, różne, różne są takie informacje, że nie ma co ukrywać. Ukraina, bym powiedział, stanęła w miejscu w, w tych e, w zmaganiach wojennych. Podejrzewam, że Rosja przejmie inicjatywę. No to jest moje takie zdanie. No wiecie, tu już pomalutku e, Zachód się zmęczył tym, tym wspomaganiem Ukrainy. No i no, będzie nieciekawie, no nieciekawie będą. Niektórzy mówią, że, że Rosja napadnie na kraje Unii Europejskiej, nie, nie Unii, może kraje NATO w przeciągu pięciu do dziesięciu lat. No wiecie, no są takie też hipotezy, no trudno powiedzieć jak będzie, no. Także nie byłem milicjantem, nawet jakbym był, to, to nie miałbym się czego wstydzić, to bym wam powiedział, no ale nie byłem, no. Co tam jest, co tam jeszcze było takiego tego? O, a Korwinie, aha, jeszcze coś o Korwinie, że część jakichś tam skomentujących zarzucało mi, że głosowałem na Konfederację. To oczywiście, że głosowałem na Konfederację. Uważam, że Konfederacja to nie jest, nie jest jedyny Braun tej Konfederacji. Są naprawdę niektórzy posłowie. Braun troszkę może bym powiedział, <laughs> zrobił przedstawienie, bym to powiedział. No na jedną stronę, no przedstawienie dość, no mnie to na przykład dziwi, na przykład, no, no czytałem, czytałem te komentarze, pod, nie pod moim filmem, tylko pod filmem tam, tam gdzie się ukazywało, to naprawdę wszyscy byli za Braunem, że powiedział, że dobrze zrobił, że, znaczy może nie dobrze, może nie w ten sposób zrobił, no mógł może w inny sposób to zrobić, mniej może efektywny, ale wiecie, on zrobił przedstawienie.
Zwrócę na siebie uwagę.
Ja bym na drugi rok zabrał nawet i tę choinkę, i te, i te świeczniki, to wszystko. Nawet, nawet powiem szczerze, że to już nie wiem, czy pan redaktor puści, bo nawet ja bym tam nawet i krzyż z tej, z tej, z tej sali obrad zabrał, bo krzyż powinien się znajdować w godnym miejscu. A ten Sejm już się stał mniej, bym powiedział, godny na ten krzyż. Ja bym na, ten, na miejscu tego krzyża zawiesił ten srebrny oznak, o, srebrną oznakę YouTube'a Szymona Hołowni. Niechby się tam patrzyli w to i klaskali mu. O, Hołownia, brawo, brawo, cudowny Hołownia. Jaki ty jesteś good. No i taka moja relacja, no i tak jedynie to bym chciał się ten, że, że Konfederacja to nie tylko brał, no. Ty patrz trochę jak ty mnie kurwa urywasz łeb, no.
Mam ciebie całego.
Ale brzucha to wyżej mi podnieś.
Brzuch też musi być.
Brzuch nie, brzucha mi nie. No i wielkie, wielkie mówię oburzenie.
Jest.
Mnie to na przykład ten ja bym zabrał. No drugi jakbym pozabierał wszystko. Nic ma nie być i koniec. Jak ma być państwo świeckie, to nie będzie państwo świeckie i tyle. Jedziemy, nie denerwujemy się, teraz wstępujemy do sklepu. Jakieś tam małe zakupy, no i oczywiście codzienność domowa, codziennie dalej musimy. To, to, ta trasa jest nasza najdłuższa, to mamy chyba siedemdziesiąt kilometrów.
To jest takie miasteczko.
A, to jest taka najdłuższa wieś, tutaj chyba w tym Biłgorajskim, czy to jaki to? Nie wiem, jaki to powiat.
Aleksander.
No to Aleksandrów jest najdłuższa wioska, ona ma ileś tam tych kilometrów. Także tu kiedyś taka fajny asfalt był, teraz to roztłukli tutaj. Każdy się pyta, co tam z wędlikami, pomalutku będą. Moi drodzy, śnieg spadnie, nie, nie trzeba będzie odśnieżać, tak wszystko w swoim czasie, wiecie, to ma, wiecie, to nie sztuka wędliny uwędzić, e, no nie wiem, dużo wcześniej, te wędliny zjemy wtedy, kurczę, wiecie, no bo my tak często nie kupujemy tych wędlin, że my mamy na co dzień, my tam kupujemy takie o, ze sklepu już gotowe, ale takie od wędliniarza, takie naturalne, bo my mamy dobrego wędliniarza, on zawsze nam dostarcza te wędlinki, to staramy się tak już przed świętami, wiecie, żeby tam, bo mrożone to już nie jest to według mnie.
W swoim czasie. Co ty robisz? Tydzień przed.
Jak już się zamrozi, to no już to mięso już nie jest takie, takie bym powiedział, rewelacyjne.
Szynek się nie mrozi.
No, no szynek się nie mrozi, no, to także zakupimy niedługo.
Nie powinno się mrozić.
Także nie wiem, ja bym nawet i może swoją marynatę zrobił, ale jak już tam w tej samej cenie, co tam było, to jest zmarynowane, bo wiecie, chlapać się, chlapać, naciągać te, te siatki, to też, to też trzeba umieć, no.
Oj, to więcej czasu.
No i więcej czasu, no a tutaj gotowiutkie trochę obciekną to już parę godzin i, i się zasuwa tam, no, no i już zaraz sprawdzimy tę naszą wędzarnię, bo ja pozdrawiam wszystkich, którzy mnie tam poznali na tym wykupie. Przecież po, po, <laughs> dziewczyny pomagali mi po prostu naklejki naklejać, no także tym muszę podziękować jednym słowem, no.
Machali.
No bo ogólnie zapomnieliśmy. Zapomnieliśmy o tych naklejkach, że to właśnie w tej firmie trzeba na, na, nakleić o takie coś, o, o takie coś z takim czytnikiem, o, o, takie o coś trzeba, to się odrywa i się nakleja za sznurek, żeby każda praska była, każda kostka była, bym powiedział, e, zaznaczona, że to wiadomo, że tam, że, że to jest do końca jest wiadomo, czyja ta kostka jest.
Podpisane.
To nie jest tak, że to wiecie, że to wszystko na kupę i nikt nie wie, czyja to jest. Tak samo oznacza się chyba karton.
Aby dojechać.
No bo to nie, nie, no ja mówię, już się teraz nie tego, nie, nie boję się.
Dobra, naciskać.
Jest dobrze, sprzęgło działa, jest.